Poezja i winyl to spotkanie w ramach chorzowskiego Vinyl Festivalu. czternastego maja w kawiarni Kamienica zebrani goście mogli posłuchać utworów Marka Grechuty w wykonaniu aktora Teatru Rozrywki Kamila Franczaka.
Nie od razu, miła, nie od razu, przecież nie z ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu zdobyć serce lód. Ponadczasowość to jest, myślę, bardzo dobre określenie tej twórczości, bo piosenki, które mają po kilkadziesiąt lat, można spokojnie dziś zaśpiewać, można dziś przełożyć na dzisiejsze czasy, ponieważ może i zmienia się otoczenie, trochę zmieniają się ludzie, ale mechanizmy rządzą nami takie same i sposób opisywania świata w piosenkach Marka Grechuty wraz z jego wszystkimi współpracownikami, którzy kreowali wówczas te piosenki, jest naprawdę ponadczasowy i opisuje sytuacje, które dziś zdarzają się również na co dzień. I te dobre, i te mniej dobre, i te naprawdę przykre, tak jak na przykład utwór Wolność. To jest, to jest mój ulubiony utwór, który dzisiaj również zagramy w Kamienicy, bo to jest jeden z najpiękniejszych utworów traktujących w ogóle o wolności, jaki znam na tę na tę chwilę z, z polskiego repertuaru.
W dalszej części Nina Siwy z pomocą kolekcji płyt winylowych opowiedziała o twórczości najważniejszego przedstawiciela polskiej poezji śpiewanej.
Myślę, że jest to niezwykła i wizjonerska poezja. No a jeszcze na winylach to gdzieś to tam sięga moich lat młodości, gdzie słuchało się właśnie na winylach poezji i a właściwie piosenka aktorska była zawsze mi bar- bardzo bliska. Z samą poezją Marka Grechuty muszę powiedzieć, że spotkałam się przy płycie w Malinowym Chruśniaku, kiedy nagrał tę płytę razem z Krystyną Jandą. No i przygotowując się do dzisiejszego spotkania, sięgnęłam po płyty różne. Szalona lokomotywa, Wiosna ach to ty, więc przez ostatnie kilka tygodni słuchałam bardzo intensywnie płyt Marka Grechuty, czytałam o nim wiele różnych rzeczy, no i będę miała dzisiaj okazję opowiedzieć Państwu, odczarować troszkę tego niezwykłego człowieka.